Cześć, tu Isia z wylewane obrazy kropka p l i dzisiaj zapraszam Was na kolejny odcinek z serii tęczowej. Do wylewania będę używała farb Renesans Colours. Moja tęcza składa się z błękitu podstawowego, fioletu, zieleni szmaragdowej, żółci brylantowej, pomarańczu, który jest żółty kadmowy ciemny oraz kolor karmin i to jest również mój czerwony. Do tego będę jeszcze używać farby białej, jest to biel tytanowa. Więcej o kolorach i o moim pouring medium dowiecie się w odcinku numer pięć, link w karcie w prawym górnym rogu. Na moją tablicę malarską wylałam trochę tego wodnistego białego i pozwoliłam, żeby to odpoczęło. Potem wzięłam, wymieszałam również wszystkie moje farby, bo poprzednim razem miałam niewymieszany silikon. Zagęściłam też mój biały, po prostu dodałam do niego białej farby i teraz mam czym zrobić swipe. Plan jest taki. Najpierw prawie po całej długości wyleję kolory, potem na górze dam białego i przeciągnę. No dobra, pora wylać trochę farby. Ja zacznę od fioletu i będę powolutku szła w kierunku czerwonego. I tym razem pamiętam o tym, żeby zostawić sobie przestrzeń na górze na mój biały kolor. I tylko się zastanawiam, czy powinnam kolory dodawać tak, żeby się dotykały, czy może jednak zostawić między nimi trochę przerwy i pozwolić im tak troszeczkę bardziej naturalnie się wymieszać. Nie jeden na drugim, tylko jeden obok drugiego. I chyba tak zostawię. No dobra, żółty. Chyba żółtego dodam więcej, bo poprzednim razem zabrakło mi tego żółtego, zniknął zupełnie. Ok, pomarańcz. Chyba troszkę źle znalazłam moją połowę. Hm, no nic. Ok, i teraz na koniec czerwony. I tego chyba byłoby na tyle, jeśli chodzi o kolory. No dobra, to jeszcze teraz tylko wyleję biały i będę gotowa do mojego swipe'a. Jeżeli podoba Ci się ten film, to subskrybuj i nie zapomnij włączyć powiadomień, żeby nie umknął Ci kolejny odcinek. Zanim wyciągnę moją super wielką mega szpatułkę, to jednak ja tu trochę ogarnę, żeby mieć farbę tylko i wyłącznie na obrazie. Głęboki wdech i powolutku ciągniemy.
Okej, nie jest źle. Trochę niedorobione boki, ale to zaraz poprawimy. No po prostu. Ech, nie dość, że nie jest lepiej, to jeszcze jest gorzej. No dobra, wezmę trochę fioletowego. Może... Hmm. No dobra, jeszcze trochę białego spróbuję przejechać jeszcze raz. No ale... No, a z drugiej strony robią się piękne komórki. Tylko tutaj, ten fioletowy, coś jest nie w porządku. Nie, no to po prostu jeszcze gorzej niż było. Ja to chyba na chwileczkę zostawię. Tak, a przestanę się zajmować tym rogiem, opalę. O, jest trochę bąbelków powietrza. Tak, to jest najlepsze rozwiązanie. O, już widać, jak pękają. I wychodzą mi jakieś nowe komórki. No super, no coraz lepiej. Robi się bardzo piękna koronka tutaj z prawej strony, w tym czerwonym. Ciekawe, czy coś jeszcze wyjdzie. Oczywiście ten fioletowy cały czas mi się nie podoba, ale może najpierw spróbuję troszeczkę poruszyć te kolory powoli, z prawej na lewą, z lewej na prawą. Powoli, żeby zeszły te kolory do dołu w miarę równomiernie. Wszystkie kolory w środku się ruszają, tylko czerwony z fioletem nie chcą nigdzie iść. A, chyba jednak konsystencja farby była tutaj problemem. W każdym razie bardzo mi się podobają komórki, które wyskakują. Tutaj w ogóle zaczyna się robić bardzo piękna koronka na tym. Cały czas nie podoba mi się ten fioletowy róg i ta biała smuga, więc jakoś to po prostu wszystko zmienię, usunę, zamaluję, nie wiem, nie wiem co z tym fantem zrobić, ale muszę się tego pozbyć, bo kole mnie to w oczy i dla mnie bardzo psuje tą, tą kompozycję. I tak to jest, kiedy drobna poprawka jest gorsza od stanu początkowego. Jest jeszcze cała masa rzeczy, którą mogłam tutaj poprawić, na przykład dodać białego tutaj na górę, chociażby żeby zakryć ten fiolet. Ale na razie tego nie zrobię. Bardzo podoba mi się ten fragment tutaj, gdzie zielony przechodzi w żółty. Jest jeszcze kilka innych fragmentów, gdzie czerwony przechodzi w pomarańcz i tak dalej. I na razie ja to wszystko po prostu zostawię i poczekam, aż troszkę wyschnie. Zobaczę, jak ta kompozycja będzie wyglądać za jakiś czas.
Tak wygląda tęcza z swipe na biało. No, troszeczkę zaczęłam poprawiać w tym miejscu i chyba nie jestem tak do końca zadowolona. Jeśli chodzi o komórki, to są bardzo duże. Podoba mi się ta koronka, która się zrobiła tutaj w czerwonym, ale za to nie podoba mi się, jak to wygląda w pomarańczowym. Jest za dużo tego białego, jest takie trochę rozlane mleko. Ogólnie rzecz biorąc, wydaje mi się, że wyszło całkiem nieźle, ale no jeszcze trzeba nad, i nad techniką, i nad wszystkim popracować. Minęło kilka dni i obrazek już wysechł i wygląda super. I nie ma znaczenia, czy jest to w pełnym słońcu, czy w cieniu, czy w sztucznym świetle. Kolory są bardzo intensywne, a ja cały czas nie podjęłam decyzji, czy zamalowuję ten koniec na biało, czy nie. Są fragmenty, które mi się bardzo podobają, inne niekoniecznie. W związku z tym następnym razem będę robić to samo, ale na czarno. Do zobaczenia!